Mamuś, Michał mnie zostawił po dwóch latach małżeństwa. Córciu, po dwóch latach. Ja po trzech miesiącach wiedziałam, że to jest cymbał. A ja się spytam o jedno. Może zjadłabyś coś? Ale mamuś, ja nie mogę nic przełknąć. Może pieroga jednego dla Michała nie gotowałaś? To może z matką coś zjedz. On nigdy nie lubił pierogów. No i widzisz, Halinka, po czymś takim się poznaje idiota. Dobra, koniec dramy. Na Polsacie leci Dlaczego ja. Zobaczysz, oni mają gorzej. On cię zostawił, no i dobrze. Teraz będziesz miała więcej miejsca w lodówce. Jak ja bym za każdym Michałem płakała, to by mi wody w organizmie zabrakło. Dobrze, że ślub był tani. Przynajmniej strata niewielka.